Słuchajcie, chciałem wymienić w Porsche 996 ten cup holder. Mam tutaj ten front rozwalony i miałem maleńki problem, żeby się do niego dobrać. Może Wam podpowiem, jak to zrobić po maleńkich bojach. Żeby się do tego cup holdera dobrać, oczywiście najpierw ściągamy ten panel zewnętrzny. On to jest na takie, nie wiem, ja go po prostu dosłownie zdjąłem palcami. Widziałem, niektórzy podważają z boku plastikową taką szpatułką, ale zszedł bardzo łatwo. I kłopotem okazał się ten nawiew. Znaczy nie wiedziałem, coś blokowało, nie mogłem wyciągnąć tego nawiewu. Okazuje się, że w tym nawiewie, o jest tutaj, czekajcie, są takie dwa małe zatrzaski. Trzeba po prostu od góry włożyć śrubokręcik, troszeczkę przycisnąć ten zatrzask, jeden i drugi po troszeczku i wyciągamy ten panel. Oczywiście dodatkowo tutaj jeszcze mamy mocowanie na 4 śruby, jedna, tu gdzieś druga i z drugiej strony tak samo. Wyciągamy ten panel, po czym od góry mamy dostęp do szuflady. Po prawej i po lewej stronie widzicie takie blaszeczki, tu i tu. Wciskamy te blaszeczki i radio wysuwamy do tyłu. Nie radio, tylko panel wysuwamy do tyłu i już jest temat wymieniony. Pozdrawiam.